Zaczniemy sobie, słuchajcie, od Sinsaya, bo to nie jest zapakowane, mogę łatwo Wam to pokazać sprawnie i szybko. Ja uwielbiam ten sklep, naprawdę była przecena, więc nic, tylko korzystać, dlatego zabierzemy się za pierwszą rzecz. I kupiłam, słuchajcie, spodnie, takie w kancik, bardzo eleganckie, rozmiar X X S, bardzo fajnie się prezentują, dodatkowo do tego są w kancik. No, kosztowały trzydzieści cztery złote, rozmiar X X S, także naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam, tak one się prezentują, będą się też fajnie prezentować z innymi stylizacjami, mogę użyć ich do wielu rzeczy, do wysokich butów, do jakichś takich piękniejszych koszulek, czy do marynarki, ekstra, myślę, zakup, czy do jakichś ciekawych butów tak samo. Kolejna rzecz, moi drodzy, to jest rozmiar już X S, kosztowało około szesnaście złotych. Nie było metki, była ostatnia sztuka, ale wzięłam. To jest koszulka, która ma dekolt w serek, słuchajcie, więc mega, mega mi to pasuje, wygląda super, do spodni mogę ją włożyć, bo jest troszeczkę dłuższa, rękawek też ma dłuższy, więc na zimę czy na jakąś jesień też będzie super się prezentować, także myślę, że ekstra. Ja jestem mega zadowolona z tej rzeczy. Zdecydowanie poleciałam, słuchajcie, w swetry. Kolejny rozmiar to jest X S, dwadzieścia złotych kosztował mnie ten sweter i może tutaj nie wygląda zbyt reprezentatywnie, natomiast ja jestem nim zachwycona, bo na mnie wygląda naprawdę bardzo dobrze. Idzie połączyć to z jeansami klasycznymi, z jakimiś ciemniejszymi, do tego jakaś narzutka, marynarka, cokolwiek, czy po prostu płaszczyk. No ja jestem, słuchajcie, zachwycona. Myślę, że naprawdę będzie się nosił dobrze i jest stosunkowo ciepły. Ma bardzo przyjemny i milusi materiał, także dwadzieścia złotych rozmiar X S w Sinsayu. Polecam serdecznie, może jeszcze go znajdziecie, bo powiem Wam szczerze, że takich promocji to dawno nie było. Nie wiem, czy to nie są już takie typowe wyprzedaże, typowo zimowe, żeby przygotować nas troszeczkę na wiosnę, żeby ten towar mógł do tych sklepów trafić. Także kolejny sweter już za nami. Słuchajcie, postawiłam na fason, w którym zazwyczaj nie chodzę, na sweter w lampasy. Jest biało, taki bardziej ekri czarny, więc super. Myślę, że naprawdę się przyda. To jest teraz taki dosyć, e, fajny element w kobiecej szafie. Dużo kobiet nosi właśnie ten print. Także ja jestem bardzo zadowolona i też jest milusi i mięciusi. Gdzieś tam postawiłam mimo tej przeceny na to, e, aby te swetry i żeby te rzeczy, które zakupiłam, były no przede wszystkim dobre jakościowo. Więc na tyle, na ile się dało w Sinsayu, to takie produkty gdzieś tam wybrałam. Ja jestem z nich mega, mega zadowolona, także piękny sweterek do jeansów, do płaszcza, na zimę, na jesień, idealnie, nawet na wiosnę, taką już wiecie, troszeczkę chłodniejszą, nie za ciepłą, nada się wręcz idealnie, więc dużą ilością rzeczy możemy to po, po prostu połączyć. Także jeżeli chodzi o Sinsay, to rzeczy były cztery i bardzo, bardzo mi się podobają, także chowam je z powrotem, bo przydadzą nam się do wyjazdu. Prawdopodobnie część z tych rzeczy już zobaczycie w filmie, gdzie pakuję swoją walizkę, ale nie mogłam się doczekać i też część rzeczy, nie ukrywam, już chcę zacząć używać i zabrać ze sobą na wyjazd, także my zobaczymy się już szybciej, bo w najbliższy piątek. E, teraz, kiedy to nagrywam, jest jedenastego stycznia, a my wyjeżdżamy już dwunastego. E, natomiast ten film leci dużo, dużo później, tylko przyjdzie ta ostateczna paczka, więc ja pakuję te rzeczy, bo na pewno przydadzą mi się jutro do pakowania, e, walizki.
Jak już doskonale widzicie, jedna z paczek jest otwarta, więc zacznę właśnie od tej. Zamówiliśmy nasz ulubiony czosnek mielony, bo wykorzystujemy go praktycznie do wszystkiego. No i oczywiście kolejna rzecz, przyprawa do kurczaka gyros. Tak się prezentują te dwie duże przyprawy, więc my będziemy na pewno korzystać i nie zużyje się to tak szybko. I wychodzi wycenowo natomiast zdecydowanie lepiej, niż jakbyśmy kupowali te małe opakowanie. Sprawnie przejdziemy sobie, słuchajcie, do paczki z Douglasa. Naprawdę nie mogę się doczekać. Sprawnie sobie ją otworzymy. Pach, pach, pach i pach. Uwaga, uwaga. Tam, tararam, tam, tam. Folia bąbelkowa. Uff. Zamówiłam, słuchajcie, nową szczotkę od Olive Garden, ponieważ moja uległa zniszczeniu. Teraz sobie ją odpakujemy. O, ale pachnie świeżością, Boże. Słuchajcie, jest nowiutka, świeżutka, z metką, w pięknym kolorze. I'm in love. Do tego, słuchajcie, zakupiłam nowe cążki do paznokci o kolorze holo. Także będzie super i dodatkowo mam na niej zabezpieczenie prawdopodobnie. Do tego mamy blok polerski z Neonail i pilnik również z Neonail. I lecimy z kolejnym moim ulubionym Zumba sklepem. Sobie rozparcelujemy. Oczywiście wszystkie te rzeczy. Oj. Pam, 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 pam. Czekajcie, jak to ma działać niby? A, że tak. No dobra. Tam, tarara. Jest i on. Boski. No przepiękny, słuchajcie. Ciuch. Zumba sklep. Pięknie się prezentuje. No coś cudownego. Klasyka sama w sobie. I z tyłu The dance floor is my canvas. No, także na ten moment to były wszystkie paczuchy i słuchajcie, widzimy się, jak już dojdzie ta główna, bo ci, co są ze mną na Instagramie, tak by the way, bardzo, bardzo Was mocno i intensywnie na niego zapraszam.
I to byłoby w sumie, jeżeli chodzi o te paczuchy, to tyle. Ja jestem nimi podjarana, bo część już na pewno ze sobą wezmę na nasz wyjazd, słuchajcie, w góry. Jak wy już to oglądacie, to my już jesteśmy dawno po i na pewno ten vlog również jest na kanale. Natomiast czekam na paczkę od majoneza. Kim jest majonez? Kiedyś, słuchajcie, parę miesięcy temu był challenge, sto, sto dni challenge z Majewskim, gdzie robiło się treningi, jadło się super, wiecie, trzymanie diety, treningi intensywne. No i musieliśmy to robić sto, przez sto dni. I słuchajcie, wygrałam bon na dwieście pięćdziesiąt złotych do S F D. Także uuu, już nie mogę się doczekać. Słuchajcie, aż ta paczka przyjdzie, bo zamówiłam tyle nowości. Jakieś... Ja już po prostu nie mogłam się doczekać, aż otworzę te rzeczy dzisiaj. A jaram się takimi rzeczami. Uwielbiam otwierać paczki, ale nienawidzę na nie czekać. Nie wiem, czy wy też tak macie. By the way, zapraszam Was na mojego Instagrama, bo na pewno już są piękne fotki z wyjazdu. E, ta paczka już może dojdzie, więc będę się chwalić też na Instagramie. Po prostu czasem Wam powiem, że ten rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty, nie było takich, wiecie, mm, takiego filmiku z postanowieniami na ten rok i w ogóle z takimi celami, które chcę wykonać. I vision board w ogóle też robiłam, więc jakby mogę trochę się wypowiedzieć. Nie raz, nie dwa. Mm, więc w tamtym roku też robiłam, ale takim głównym naszym marzeniem była Lilo i ona się pojawiła w życiu, a reszta to był taki dodatek. Natomiast w tym roku już mogę Wam powiedzieć, że znaczna większość rzeczy spełni się do pierwszej połowy roku. And I'm so, so, so excited! Także e, słuchajcie, ja idę spać, idę zmywać makijaż i zabieram się, słuchajcie, za ogarnięcie jeszcze szybko tego burdelu, e, który zrobiłam nagrywając ten filmik. Natomiast czekamy na paczkę, więc zobaczycie mnie w trochę pewnie innej odsłonie, zobaczymy, co się zmieni, co mi dojdzie, czego mi nie dojdzie. I ja jestem bardzo ciekawa tej paczki i naprawdę nie mogę się jej doczekać. Serio. Słuchajcie, pewnie już doskonale widzicie, dotarła do mnie ostatnia paczka. Nie mogłam się jej doczekać, bo czekałam na nią prawie dwa tygodnie. Nie ją wysyłałam, dlatego też nie wiedziałam, kiedy do mnie przyjdzie. I przez to musiałam trochę pozmieniać publikację, ale dotarła, jest i mam. Ci, co są spostrzegawcy, już doskonale wiedzą, że mamy paczkę z S F D. A skąd ona w ogóle się u mnie pojawiła, już Wam w ogóle tłumaczę. E, był taki challenge sto dni, gdzie mieliśmy treningi, dietę i jeden dzień cheata w ciągu całego tygodnia. No i słuchajcie, wytrwałam sto dni. No i udało mi się, słuchajcie, dzięki Majewskiemu wygrać paczkę właśnie do S F D. Cały koszt tej paczki to jest około dwieście pięćdziesiąt złotych. Także ja jestem, jaram się w ogóle, bo mniej więcej wiem, co zamówiłam, bo to ja wybierałam produkty, ale still, nie mogę się doczekać, słuchajcie, otwierania tej paczki. Mam przyrządy i lecimy. Jezu, słuchajcie, tak długo czekałam na tą paczkę, że to jest niesamowite, jak ja się jaram, żeby to otworzyć. Specjalnie dlatego jestem po zajęciach zumby, szybko zrobiłam makijaż, żeby tylko Wam to dograć. Nie mogę się doczekać, aż to zmontuję. A, jaram się, słuchajcie, jak dziecko. Jaram się, jaram. Uuu, uuu. Co my tu mamy? To, rozumiem, jest paragon. Dobra, okej. Albo nie wiem co to, ale specyfikacja sprzedaży, okej. Dobra, mam, dostałam, słuchajcie.
Jaram się. Jaram się, słuchajcie, jak dziecko. Nie pamiętam dokładnie, co zamówiłam, ale już widzę, że nie będę tego kompletnie żałować. Nie wiem, jak Wam to pokazać, żeby to miało ręce i nogi, więc po prostu po kolei będę wyjmować produkty. Dam sobie troszeczkę to z boku i lecimy z pierwszymi produktami. Jezu, ej, no jaram się jak dziecko, słuchajcie, tą paczką, naprawdę. Mam tutaj super widzów, bo jest Jacob i jest Lilo i patrzą na mnie jak na debili trochę, ale nieważne. Still. Uwaga, zaczynamy. Mamy pierwszy produkt, to jest Fruit Love in Jelly. Ja wzięłam owoce leśne, bo ten smak najbardziej mi gdzieś tam odpowiada. Wszystko jest lodowate, ale mega fajnie, bo pojemność jest bardzo duża, to jest osiemdziesiąt procent owoców. Nigdy nie testowałam tego typu produktów, dlatego wzięłam bardzo dużo rzeczy, wiecie, z jedzenia. Niekoniecznie odżywki, bo część odżywek jeszcze mam i suplementów, natomiast wzięłam sobie takie rzeczy do zjedzenia, żeby można było testować. A kreuje się bardzo dużo filmów właśnie związanych z jedzeniem, więc na pewno będę to wykorzystywać. Więc pierwszy produkt Fruit Love in Jelly w wersji e, owoce leśne. Lecimy dalej, słuchajcie, kolejny Nudlove Choco Hazelnut. To jest taka pasta, taki krem, coś właśnie może jak Nutella, coś tego typu. Więc ja jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to będzie smakowało, bo tego jeszcze nie próbowałam i nie jadłam. Wzięłam też, słuchajcie, batony. I tutaj mamy takie batony muesli bar i wzięłam około sześć sztuk, żeby było dla mnie i dla Kuby po trzy. Także mam sześć sztukensów. Także ekstra. Mega ciekawe. To są trzydziestogramowe, bez dodatku cukru, więc myślę, że taka fajna trochę odskocznia, gdzie ja bardzo tego cukru dużo jem. Więc zobaczymy, jakie będą w smaku. Może się przerzucę na takie bezcukrowe. Także tu są trzy, jeszcze jeden gdzieś tutaj będzie. I jest. Także mamy batoniksy. Do tego, słuchajcie, pod, chciałam sobie przetestować od Dane rzeczy. Więc mamy z All, All Dane i to jest ten Cola Rose cały, mam parę shotów, więc zobaczymy, jak on się będzie gdzieś tam sprawdzał. Natomiast ja też ostatnimi czasy miałam bardzo duże problemy ze stawami, w ogóle z łękotką, czy z łąkotką, nigdy nie wiem, jak to się mówi. Still wzięłam parę, zobaczymy, będę testować. I tam chyba wzięłam bodajże trzy sztuki na spróbowanie, więc są trzy szoty. I pi, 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 pi. Wzięłam, słuchajcie, sos Choco Cookie, też żeby można było do naleśników, czy do pancake'ów, czy do omleta, czy czegokolwiek. pięćset mililitrów. No jaram się, słuchajcie, jak nie wiem, naprawdę. I tu jest zero fat i no sugar added, czyli nie mamy ani grama tłuszczu i cukier nie został dodany, prawdopodobnie są to jakieś słodziki albo tego typu et cetera. W każdym razie mam też sosę. Co my tu jeszcze mamy? Wzięłam do testów Cooking Spray oliwa z oliwek, więc będziemy sobie też testować. Kuba kiedyś używał z innego sklepu. Natomiast, no cóż, dwieście mililitrów gluten free, więc dla osób z celiakią też będzie dobry. Także tak się prezentuje. Ja Wam też te wszystkie produkty oczywiście pokażę mniej więcej z bliska.
I lecimy, słuchajcie, ze słoikami, bo ja tu widzę, że trochę tego jest. Także, ale jazda. Także słoiczek! I mamy pierwszy słoik crunchy. Masło orzechowe, słuchajcie, z firmy Go On. Także jest no palm oil, no added sugar i salt i gluten free, czyli także myślę, że też fajnie. Lecimy z kolejną rzeczą. Pam, pararam, pam, pam. Kolejna rzecz, taki a la dżem. I tym razem mamy mus owocowy i tutaj jest jabłko i truskawka. Także będzie testowane. Uuu, jaram się, wszystko jest pełnowymiarowe. Czuję się jak dziecko, które dostało taką turbo, turbo wyczekiwaną paczkę. Wszyscy wiedzieli, włącznie z Wami na Instagramie, że ja tą paczkę chcę. I że nie mogę się jej doczekać. Także Majewski, I love you i thank you very much. Jestem turbo, turbo wdzięczna. Kupiłam sobie kofeinę, bo ostatnimi czasy, tak jak już Wam mówiłam w tym filmie ostatnim, który widzieliście na kanale, bardzo dużo śpię, ale też jeździmy na maratony, więc taka dawka energii dodatkowa się przyda, kiedy kawa już nie pomaga. Uwaga, uwaga. Kolejny, słuchajcie, słoiczek. Pam, param, pam, pam. Tutaj mamy Choco in Jelly, to są takie czekoladowe rzeczy, chyba fru-, no, frużelina mi tutaj nie wygląda. Mam nadzieję, że tam nie ma frużeliny, bo ja nie za bardzo przepadam. Teoretycznie niby to jest frużeliną, ale wzięłam na spróbowanie, zobaczymy. Owoce leśne lubię, może się przekonam. Natomiast tutaj mamy właśnie Choco in Jelly. Co to dokładnie jest? To są maliny z czekoladą w żelu. No zobaczymy. Nigdy czegoś takiego nie próbowałam, więc tak jak mówię, no widzicie, bardzo dużo jedzenia jest do testowania. No i dodatkowo ostatnia rzecz. Yy, wzięłam sobie, słuchajcie, Fucking Delicious Granola z All Nutrition e, z dodatkami owoców, bo była jeszcze taka bardziej orzechowa, ale chciałam coś na przełamanie takiego kwaśniejszego, więc jak doskonale możecie zauważyć, te produkty y, około dwieście szesnaście złotych bodajże kosztowały. Tadam! Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona, będzie testowane i ja już nie mogę się doczekać, aby Wam podzielić się z Wami w ogóle opinią na temat tych produktów. Dzięki temu, że wzięłam udział właśnie w stu dni z Majewskim, te challenge był, wiecie, opierał się na tym, żebyśmy mieli treningi w ciągu całego tygodnia, żeby to były treningi siłowe, treningi wytrzymałościowe, e, no i żebyśmy mogli mieć ten jeden dzień cheata, czyli wypadało to w niedzielę, więc no udało się wytrwać, słuchajcie, e, forma też e, troszeczkę można powiedzieć, że udało mi się ją zrobić. Zostałam wyróżniona, z czego bardzo, bardzo się cieszę i bardzo, bardzo dziękuję. Nie jest to żaden film sponsorowany, ani gdzieś tam nic tego typu, natomiast no będą testowane rzeczy, ja się nie mogę doczekać testów. No i co? W końcu udało mi się dograć, więc lecę dla Was to montować i widzimy się na kanale w kolejnym filmie. Dzięki, cześć!